Siemaneczko, z tej strony Dirtowy Bubu. Witajcie w mojej rowerowni. Jako że w poprzednim odcinku rozbieraliśmy sobie moją zjazdóweczkę, mamy tutaj na stole całą rozebraną. Za momencik zmienimy lokację tych części i na tym stole zrobimy sobie serwis tego oto dampera dhx 5.0. Krok po kroku. Lecimy. Jak widzicie, mamy tutaj damper DHX 5. Pierwszą czynnością, którą wykonam, będzie odkręcenie sprężyny. Robimy to za pomocą tego oto pokrętła i kręcimy w stronę właśnie, żeby to nasze pokrętło zbliżało się ku temu. Jak już mamy to odkręcone, sprężynę bierzemy na dół. I tutaj, jak widzicie, jest takie mocowanie. To delikatnie cofamy i już mamy wolną naszą sprężynę. I zanim zaczniemy rozbierać amortyzator, należy tutaj wszystko bardzo dokładnie przeczyścić, bo nie chcemy mieć tutaj tego syfu wewnątrz niego, chcemy, żeby to zostało na zewnątrz. Także czyścimy. Najpierw używam do tego taką nieco brudniejszą ścierkę, żeby zetrzeć ten właśnie tutaj brud. Następnie kawałek gąbeczki moczę tutaj w roztworze wody właśnie z płynem do mycia naczyń. Bardzo spoko działa to, odtłuszcza bardzo fajnie. I tutaj czyszczę wszystko mega dokładnie. I teraz jak już mamy sobie wyszorowane wszystko, idę to sobie opłukać na spokojnie pod bieżącą wodą. Za chwileczkę wracam. Następnie po przetarciu wszystkiego tutaj wydmuchuję wodę. Po dokładnym przeczyszczeniu naszego dampera, zanim zaczniemy go rozbierać, warto sprawdzić jedną z rzeczy. Warto sobie sprawdzić, jak on już teraz działa, jak się zachowuje, jeżeli mamy skręcone tutaj rebounda na maksa, w jaki sposób on działa, jak on odbija. Robimy to, żeby mieć pewne odniesienie, jak on działa przed serwisem, jak on działa po serwisie. Jeżeli coś pójdzie nie tak podczas serwisu, to po prostu wiemy, do jakiego elementu chcemy wrócić lub do jakiego momentu nie chcemy wrócić. Także sobie sprawdzam teraz, jak on działa i jak on szybko odbija. Sprawdzam, czy działają wszystkie regulacje, sprawdzam, jak to tutaj po prostu działa. I jedną z rzeczy, którą teraz robię, to odkręcam rebounda praktycznie na maksa. Będzie to po prostu łatwiejsze potem w serwisowaniu, jeżeli sobie odkręcimy rebounda. Następnie przechodzimy do zaworu powietrza. Odkręcamy wentylek. I będę chciał teraz spuścić powietrze całkowicie.
Następnie za pomocą imbusa numer 2 odkręcam tutaj śrubę. Nie trzeba jej odkręcać całkowicie, wystarczy, że lekko popuści. Po drugiej stronie jest dokładnie taka sama śruba i ją też sobie odkręcam. Po poluzowaniu tych dwóch śrub mogę zdejmować już śmiało nasze pokrętło regulacji, natomiast ja jeszcze odkręcam do takich ustawień pierwotnych nasze pokrętło i teraz spokojnie je zdejmuję. I w tym momencie upewnijcie się jeszcze raz, czy macie spuszczone całkowicie powietrze z waszego amortyzatora. Jak mamy, to możemy przechodzić do kolejnych części. Do wykonania kolejnych czynności serwisowych będziemy potrzebowali klucz z nasadką 24 oraz klucz nastawny. I to właśnie od niego będę teraz zaczynać. I po zamontowaniu dampera w imadło, kluczem nastawnym będę próbował właśnie odkręcić tutaj górę mojego amortyzatora. Puściło. Powinno być to dokręcone dosyć mocno, ale nie tak, że nie jesteśmy tego w stanie odkręcić. Nie wiem, czy słyszeliście, był taki specyficzny dźwięk właśnie puszczanego powietrza. Oznaczało to, że damper był tutaj właśnie zapowietrzony. I teraz po wszystkim delikatnie, żebyśmy tutaj nie chlapali olejem, wyjmuję. Jak widzicie, w środku mamy tutaj olej i ten olej będziemy chcieli przelać do jakiegoś innego pojemnika. Teraz będziemy się chcieli dostać do komory powietrznej. Nie ruszamy tutaj tej górnej śruby, bo ta górna śruba tutaj odpowiada za regulację tej komory. Nam chodzi o to, żebyśmy po prostu tą całość tutaj wykręcili. Najlepiej sobie poradzi klucz nasadowy, bo wtedy nie obrobicie sobie tutaj tych rantów, no jest to bezpieczniejsze. I właśnie takiego klucza nasadowego teraz używam. I w tym momencie warto sobie zmierzyć IFP, czyli właśnie głębokość osadzenia się tutaj tego elementu w środku amortyzatora. Warto po prostu suwmiarką od początku do właśnie tego elementu zmierzyć. Wtedy macie pewność, że macie ustawiony amortyzator tak samo jak właśnie przed serwisowaniem. Nie będziecie mieli żadnego tutaj zaskoczenia. Za chwileczkę opowiem, o co z tym chodzi. I w tym momencie zastanawiasz się pewnie, o co chodzi z tą tutaj odległością, po co to w ogóle mierzyliśmy. Otóż IFP jest to bardzo ważna wartość i nie zagłębiając się w szczegóły, jeżeli twój damper ma określoną długość montażową, w tym przypadku 241 mm, To moje IFP wynosi 38 mm i tak też tutaj odczytałem z mojej suwmiarki. I tego IFP będę się trzymać. Czy IFP może być większe? Większe może być, wtedy będziesz miał większą komorę powietrzną. Natomiast jeżeli IFP będzie zbyt małe, to może ci wysadzić damper, bo będziesz miał zbyt dużo oleju w całym systemie i no generalnie lepiej się trzymać tych wartości, które podają. I teraz za pomocą imbusa numer 2 będę chciał właśnie odkręcić tutaj śrubeczkę. Tylko uważajcie, bo chyba przy niej jest taka uszczeleczka. I nie zgubcie tego. I w tym momencie za pomocą szczypiec będę chciał to tutaj chwycić i przenieść ku górze. I w tym momencie delikatnie tutaj róbcie takie ruchy lewo, prawo, żeby sobie nie uszkodzić tej uszczelki, która jest na tym elemencie. No. Tak właśnie wygląda ten element. On ma na sobie uszczelkę. Ważne jest, żeby ta uszczelka tutaj była w dobrym stanie. Możemy sobie od razu zrobić inspekcję, czy nigdzie nie jest naruszona, nacięta. Rzadko się zdarza, że jest ona uszkodzona, ale warto to od razu zobaczyć. Naszym oczom ukazało się wnętrze dampera. Mamy w środku właśnie tam taki pierścień Zimmera bodajże. Powiem Wam szczerze, że jeżeli działa Wam tutaj ta regulacja od propedala, to ja bym tego tutaj wcale nie ruszał. Przechodzimy do drugiej strony. Te dwie komory są ze sobą właśnie dołem połączone. Tutaj jeszcze mamy resztki oleju i te resztki oleju będziemy właśnie chcieli wylać. I za pomocą czystej ściereczki tutaj czyszczę wnętrze tego amortyzatora. Zarówno tutaj, jak i tutaj. Możemy też to sobie kompresorem przedmuchać. I zanim przejdziemy do następnego kroku, chciałbym, żebyś wiedział, że to, co teraz zrobimy, ważne, żebyś się nie pomylił w tych wszystkich podkładkach, bo jeżeli tutaj się walniesz, to twój amortyzator nie będzie działał prawidłowo właściwie. Sam też tutaj pozmieniałem kiedyś kolejność tych podkładek. Ogólnie, tak jak to zdejmiecie, tak musicie to dokładnie złożyć z powrotem, bo wam to nie zadziała. Tutaj Orzeł wspomniał, warto sobie zrobić tego zdjęcie, warto sobie, nie wiem, warto to po prostu odkładać w takiej kolejności, w jakiej to robiliście. Mamy tutaj wkręcone tą część dampera w imadło i teraz za pomocą nasadki, też tutaj ważne jest użyjcie do tego nasadki, będę chciał odkręcić tą śrubę.
Też sobie w miarę możliwości zapamiętajcie moment obrotowy tej śruby. I ważne jest to sobie przytrzymajcie od dołu, nie pogubcie tych podkładek. Nic nie zgubcie. O, i tak jak to jest, tutaj są właśnie takie bardzo cieniutkie blaszeczki. I to tak jak jest, po prostu odkładam na bok. No i w tym momencie już nie ma czego zepsuć, po prostu bierzemy, zdejmujemy ten element. Całość tutaj możemy sobie fajnie przeczyścić. I w momencie, w którym bym chciał powymieniać tutaj te wszystkie uszczelki i tak dalej, to bym to zrobił, ale teraz tego nie będę robić, bo uszczelki jeszcze trzymają olej. Tutaj po prostu to fajnie teraz przeczyszczę, przedmucham i przesmaruję. I teraz tutaj właśnie na te uszczeleczki nanoszę smar. Nie jest to zwykły smar jakiś litowy, nie wiadomo jaki, EUT43, nic z tych rzeczy. No polecam Wam, żebyście do tego użyli jakiegoś dobrego smaru typu właśnie SRAM, SRAM Butter czy coś w tym stylu. Niech to tutaj będzie fajnie nasmarowane. I taki oto nasmarowany element wkładam z powrotem tutaj. Można też sobie przesmarować od razu tutaj tą uszczeleczkę. I bierzemy właśnie tą zakręteczkę i wkręcamy dokładnie z tymi wszystkimi elementami tak jak było. Oczywiście to tutaj już jest przeczyszczone. I teraz dokręcam to. Nie dokręcamy tego na pałę, ale dokręcamy to zdecydowanie. Nie za mocno, nie za lekko. I w tym momencie możemy sobie sprawdzić od razu, czy nasza regulacja tutaj nadal działa. Teraz przechodzimy właśnie do tego elementu. Go też delikatnie będę chciał tutaj tą uszczeleczkę przesmarować. I teraz delikatnie, żeby nie uszkodzić tej uszczelki, wkładam to do środka równomiernie. Padło tutaj ze strony Kaspra bardzo ważne pytanie, co jeżeli teraz ta podkładka weszła zbyt głęboko. Po to właśnie mierzyliśmy sobie to IFP, żeby właśnie teraz to dać sobie na tej samej wysokości, jaką mieliśmy. Możemy to zrobić teraz, możemy to zrobić za momencik, jak już wlejemy olej. Ja to zrobię dla pewności i teraz, i jak wleję olej. Sprawdzamy, teraz mam 39, będę chciał, żeby to miało centymetr mniej. To jest jakoś tak, dobra. Jak widzicie, mam tutaj ze sobą dwa oleje. Są to oleje akurat Valvoline, nie jest to materiał sponsorowany. Jeden z nich ma 15W, drugi z nich ma 5W. 5W w uproszczeniu to jest rzadki olej. Ostatnio miałem zalane 5W i mój amortyzator był troszeczkę za bardzo żywy. Jeżeli byśmy go natomiast zalali tylko i wyłącznie olejem 15W, to odbijałby bardzo wolno i jego praca by była bardzo taka zamulona. Dlatego ja po prostu zmieszam te dwa oleje.
I będzie dobrze. Teraz właśnie do szklanki będę chciał nalać troszeczkę oleju 5W. Do tego dolewam troszeczkę oleju 15W. Teraz będę to chciał wszystko tutaj fajnie przemieszać. I takim oto roztworem zaleję mój amortyzator. Teraz wlewam to do amortyzatora. I teraz będzie się dziać magia, moi drodzy. Wyrównują nam się dwie komory i właśnie tutaj pojawia się w prawej komorze coraz więcej oleju. Oznacza to, że nam się fajnie to wszystko odpowietrza. I teraz ważna sprawa. Jak widzicie, poziom oleju w obydwu komorach nam się wyrównuje. Teraz będziemy chcieli tutaj dolać oleju na maksa do tej komory i będziemy chcieli bardzo szybko włożyć tutaj ten element, tak żeby nam się cały ten układ nie zapowietrzył. Tak, wiem, że leci, to tak ma być. Tutaj delikatnie odsysam. I teraz będziemy chcieli zakręcić naszą bardzo ważną śrubkę. Jednak zanim ją sobie wkręcimy już mocno na stałe, warto sobie sprawdzić poziom naszego IFP, czy nam się poprzez to tutaj zalanie amortyzatora nic nie zmieniło. U mnie moje IFP jest tak jak przed zalaniem, więc teraz dokręcam mocniej tą śrubę i będziemy chcieli odessać ten nadmiar oleju. Tutaj sobie wszystko dobrze już możemy dokręcić. I ten właśnie tutaj nadmiar tego oleju, w sumie całkowity ten olej możemy sobie spokojnie odlać. I tą komorę teraz dokładnie czyścimy. Podczas czyszczenia uważamy, żeby tutaj już nic nie zmienić. Następnie zakręcamy. Teraz to dokręcamy, nie na pałę, wszystko z umiarem. I teraz ważna sprawa. Zanim zaczniecie sprawdzać, jak wasz amortyzator działa, zanim zaczniecie cokolwiek tutaj ustawiać, uginać, ważna sprawa, żeby napompować wartość minimalną. W tym wypadku jest to 125 PSI do 200 PSI, żeby po prostu wszystko tutaj prawidłowo działało. Nie chcemy sobie przecież zapowietrzyć amortyzatora, zanim go w ogóle włożyliśmy. Ja od razu napompowałem na 200 PSI. I w tym momencie sobie właśnie warto sprawdzić, czy działają nasze regulacje. No działa.
I teraz jeszcze ważna sprawa. Zanim założycie tą sprężynę, zanim tutaj dokończymy ten amortyzator, sprawdźcie sobie już teraz, czy wasz amortyzator jest w stanie się dobić. To jest niesamowicie ważne, że po jego całkowitym naduszeniu, że po prostu się cała tutaj laga tego amortyzatora chowa. Dlaczego? Bo jeżeli byśmy go nie byli w stanie w tym momencie zamknąć całego, to znaczy, że w całym układzie jest zbyt dużo oleju i jego dobicie na jakimś dużym dropie czy czymś po prostu skutkowałoby tym, że by nam ten damper mógł wybuchnąć, żeby miał po prostu za dużo oleju i nie byłby w stanie wytrzymać tego ciśnienia. Także sprawdźcie sobie, czy już teraz możecie go dobić rękami. Wiadomo, to nie będzie łatwe, ale to musi być możliwe.
Jest możliwe. Się dobił ładny.
Wiemy już, że to jest możliwe, więc przechodzimy do kolejnych kroków. Dobra. Wkręcamy tutaj naszą pokrywę regulacji i dokręcamy najpierw z jednej, potem z drugiej strony. Dobra. Zanim zamontuję moją czystą sprężynę, to tutaj jeszcze raz to sobie wszystko obmyję, odtłuszczę. Nie chcemy mieć przecież oleju na naszym rowerze. No to co? No to nie pozostaje nam nic innego, jak nasunąć naszą sprężynę, włożyć zabezpieczenie i to wszystko tutaj fajnie zakręcić.
Pokazuję na Błażeja.
Mam nadzieję, że nieco przybliżyłem Wam temat serwisowania Waszego dampera. Czy jest to zrobiony idealnie serwis? No nie oszukujmy się, nie. Jest on zrobiony na miarę naszych potrzeb. Dajcie znać, czy w podobnej formule chcecie zobaczyć jeszcze serwis przedniego amortyzatora. W przyszłym odcinku zajmiemy się na pewno serwisem łożysk, o które prosiliście. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, zostawić suba, walnąć w tego dzwona. No i jak jesteś tutaj nowy, to też zawitaj na grupę Dirtową Akademię. Już jest ponad 500 typa na niej. No. A już nie przedłużam, bo i tak to jest długi odcinek, więc strzałeczka z fartem.
A mojego Instagrama nie wypromowałeś. <laughs> To o, jest!
Wrzucę Ciebie w opis.